Radom to drugie co do wielkości i liczby ludności miasto w województwie mazowieckim. Jest usytuowany w centralnej Polsce, na skrzyżowaniu ważnych europejskich szlaków drogowych. Dzięki temu podróż do Warszawy, Lublina czy Kielc zajmuje nieco ponad godzinę, a do Łodzi czy Krakowa ponad dwie godziny. Oprócz tras ekspresowych miasto ma także bezpośrednie połączenie kolejowe z Warszawą, Krakowem czy Tomaszowem Mazowieckim. To powoduje, że Radom jest atrakcyjnym miejscem do prowadzenia biznesu. Świadczy o tym zainteresowanie przedsiębiorców, którzy swoją działalność chcą rozpocząć właśnie w naszym mieście, zwłaszcza że tradycje przemysłowe w Radomiu są ogromne.
Widzimy po statystykach, że w Radomiu pojawiło się dużo więcej miejsc pracy i to są miejsca pracy, które są nowoczesne i dużo lepiej płatne. Bezrobocie, które było niewątpliwie wielką przeszkodą w rozwoju naszego miasta w latach dziewięćdziesiątych czy na początku dwudziestego pierwszego wieku, już przeszło do historii. Dziś Radom jest takim gospodarczym tygrysem rozwijającym się.
W dzisiejszym odcinku programu Radom pod lupą opowiemy o tym, jakie warunki dla przedsiębiorców oferuje miasto, dlaczego firmy chcą działać w Radomiu, a także o tym, jak w naszym mieście wygląda kształcenie zawodowe, które zapewnia przedsiębiorcom nowych, wykwalifikowanych pracowników. Na terenie Radomia działa obecnie kilka stref inwestycyjnych. Te zlokalizowane na terenie dawnych zakładów metalowych na Gołębiowie czy Wośnikach są już w pełni albo w dużej części zagospodarowane przez przedsiębiorców. Kolejne są tworzone na Wincentowie i Potkanowie. Z myślą o ich rozwoju staraniem władz miasta w ostatnim czasie udało się zawrzeć porozumienie z P G E Dystrybucja w sprawie zabezpieczenia dostaw energii elektrycznej na takim poziomie, jakiego oczekują przedsiębiorcy.
Do końca dwudziestego ósmego roku, dwa tysiące dwudziestego ósmego roku zobowiązaliśmy się do tego, że po pierwsze wybudujemy nową stację sto dziesięć tysięcy voltów na piętnaście tysięcy voltów Wincentów, wymienimy dwa transformatory mocy w stacji Potkanów, a równocześnie pozwoli to na to, żeby zgodnie z założeniami, które były w tym porozumieniu, żeby umożliwić przyłączenie nowych odbiorców w tych dwóch strefach przemysłowych, o których pan prezydent mówił, o łącznej mocy co najmniej dwadzieścia cztery miliony, miliony watów.
Porozumienie, na które czekają najbardziej nasi lokalni inwestorzy, ale również ci, którzy Radomiem są zainteresowani i chcą tutaj inwestować. Natomiast jedynym wyzwaniem, dzisiaj już wyzwaniem, nie problemem, są właśnie, jest właśnie kwestia dostaw i zabezpieczenia w energię elektryczną.
W radomskich strefach inwestycyjnych działają firmy różnego sektora biznesowego. To zakłady, hale produkcyjne czy magazyny logistyczne.
Najsilniejszą branżą historycznie to jest branża metalowa, która działa w ramach tak zwanego klastra metalowego. I to jest właśnie ten przemysł precyzyjny i ten przemysł oparty na nowoczesnych technologiach, który, który tworzy dobrze płatne miejsca pracy.
Jednym z najbardziej rozwijających się przedsiębiorstw jest firma Stalgast, która działa na terenie strefy na Wośnikach przy ulicy Inwestycyjnej. Zajmuje się produkcją mebli i artykułów gastronomicznych. W Radomiu działa od dwa tysiące ósmego roku.
Szukaliśmy wielu miejsc w okolicy właśnie Warszawy i padło to na Radom, ponieważ tutaj była wykwalifikowana kadra przede wszystkim inżynierów oraz spawaczy i szlifierzy, którzy byli niezbędni do naszego procesu produkcyjnego. Dzięki właśnie pomocy miasta oraz, że tak powiem, zakupu tego miejsca tutaj na Wośnikach przenieśliśmy najpierw, znaczy najpierw magazyn, logistykę z Warszawy i potem żeśmy dobudowali właśnie w dwóch etapach tutaj całą produkcję.
Sukces przedsiębiorcy to również powód do zadowolenia dla miasta. Firma Stalgast podjęła decyzję o wybudowaniu nowej hali produkcyjnej, która da kolejne sto miejsc do pracy. Obiekt powstanie w ciągu trzech do czterech lat.
My jako miasto bardzo mocno kibicujemy, ale przede wszystkim wspieramy te podmioty, które działają na, na Wośnikach i chcą zwiększać ilość miejsc pracy, a tym samym zwiększać zatrudnienie.
W nowych przedsiębiorstwach działających na terenie stref gospodarczych powstało kilka tysięcy miejsc pracy.
Kolejny rok szykuje nam się przebicie ponad dwudziestu sześciu tysięcy wszystkich podmiotów zarejestrowanych w tak zwanym systemie Region, to, Regon to po pierwsze, a po drugie no, bezrobotni. Jeszcze kilkanaście lat temu to była grupa osób powyżej dwudziestu tysięcy. Dzisiaj widzimy, że ta, ta liczba to jest nieco ponad osiem tysięcy z ostatnich kilku miesięcy z tendencją spadkową.
Zarówno firm, jak i miejsc pracy będzie w najbliższych latach jeszcze więcej, bowiem miasto nadal dysponuje terenami w dwóch kolejnych strefach gospodarczych.
Jest to strefa na Potkanowie, gdzie pierwsze nieruchomości już zaczęliśmy sprzedawać i szczęśliwie finalnie znalazły swoich nabywców, jak również strefa przy ulicy Energetyków, strefa, strefa na Gołębiowie. Tutaj wspierając prywatnego inwestora ma powstać ogromna inwestycja, park multimodalny i w zasadzie tam realizacja tej strefy i tych prac przez inwestora prywatnego już się dzieje. My wspieramy, tworząc infrastrukturę komunikacyjną.
Przedsiębiorcy, którzy są zainteresowani rozpoczęciem działalności w Radomiu, mogą liczyć na spore wsparcie ze strony miasta.
W jednym miejscu inwestor otrzymuje komplet informacji zarówno o wolnych terenach inwestycyjnych, jak i gotowych obiektach na wynajem, ale również o możliwych formach wsparcia do uzyskania, chociażby zatrzymania podatku dochodowego z tytułu specjalnej strefy ekonomicznej, ale również wskazujemy alternatywne źródła finansowania tej inwestycji. No i oczywiście dostaje opiekę Opiekuna inwestycji, który prowadzi przedsiębiorcę przez cały proces uzyskiwania niezbędnych zgód i decyzji do tego, aby mógł rozpocząć swoją inwestycję.
Miasto chce również, aby radomianie, zwłaszcza młodzi, pozostali w naszym mieście i mogli tu znaleźć dobrze płatne miejsce pracy. Stąd też pomysł kształcenia zawodowego. Dzięki współpracy szkół zawodowych i uczelni przedsiębiorcy zyskają przyszłych pracowników.
Daje możliwość uczniom zdobywania tych kompetencji, które są w realnej gospodarce, które realnie są potrzebne i wymagane przez firmy, ale dla firm to jest ogromna korzyść, bo tak naprawdę mogą sobie wykształcić, czy kolokwialnie mówiąc wychować pracownika, który odnajdzie, odnajdzie się natychmiast po zakończeniu szkoły w ich kulturze technologicznej czy kulturze organizacyjnej.
A potrzeby na rynku pracy są różne.
Jest szereg innych kierunków takich, które są dostosowane do wymagań rynku pracy. My cały czas te kierunki doskonalimy i czasami co, corocznie wprowadzamy pewne zmiany co do przedmiotów, co do treści, co do również zajęć praktycznych, praktyk, które odbywają się w sektorze biznesu. Brakuje na rynku inżynierów i nasi absolwenci są wręcz, powiem bardzo kolokwialnie, kupowani na pniu. Często już podejmują pracę w trakcie studiów pierwszego stopnia czy drugiego.
Uczniowie szkół zawodowych mogą zdobywać niezbędne umiejętności w dobrze przygotowanych i wyposażonych pracowniach szkolnych, a także podczas praktyk w zakładach. Kształcenie dualne realizowane jest między innymi w Zespole Szkół Elektronicznych, Zespole Szkół Samochodowych czy Zespole Szkół Technicznych. W tej ostatniej placówce uczniowie zdobywają wiedzę w zawodzie operator obrabiarek skrawających.
Te klasy są często pierwszym wyborem ósmoklasistów. Cieszy się ogromnym, ogromną popularnością akurat ta klasa. Co roku tworzymy przynajmniej jeden oddział kształcący operatorów. Kształcenie dualne umożliwia kontakt naszym uczniom z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi. Na rynku radomskim jest bardzo wiele firm nowoczesnych, niezwykle nowoczesnych, konkurujących na ogólnoświatowym rynku.
Miasto od dwóch lat organizuje wystawę Radom Expo. To okazja do tego, aby zaprezentować firmy, które działają między innymi na terenie stref gospodarczych.
Chodzi o to, żeby odczarować radomską gospodarkę, radomski przemysł, pokazać, że nie może i nie powinna kojarzyć się z brudem, ze smarami, z, taką, z takim ciężkim przemysłem, że dzisiaj to jest przemysł innowacyjny, zaawansowany technologicznie, że w Radomiu mamy firmy, które są absolutnie top of the top, jeżeli chodzi o innowacyjność właśnie i potencjał innowacyjny.
Dodatkowym atutem ulokowania nowoczesnego biznesu w Radomiu jest lotnisko, które powstało na Sadkowie.
Lotnisko jest dobrym projektem i przede wszystkim projektem z przyszłością i potencjałem i nie należy się zrażać tymi wszystkimi negatywnymi czynnikami, które w tej chwili występują, bo one występują, mamy ich świadomość. Natomiast lotnisko od samego początku funkcjonowania tego projektu Było szansą, ja to wprost zdefiniowałem, że lotnisko ma szansę być takim kolejnym biegunem wzrostu gospodarczego naszego miasta.
A może być on jeszcze większy, bowiem miasto chce utworzyć dwie nowe strefy inwestycyjne. Do tego potrzebna jest jednak pozytywna decyzja Rady Ministrów w sprawie zmian granic administracyjnych.
Jedna w południowej części już miasta Radomia po zmianie granic administracyjnych, tak zwanym Międzytorzu, która będzie doskonale skomunikowana, ponieważ zarówno i Radomska Obwodnica Południowa, jak i dwie linie kolejowe, więc wydaje się to być świetna lokalizacja dla również usług transportowych, jak i nowa strefa gospodarcza w północnej części miasta dzisiaj, teren Rajca Szlacheckiego, gdzie również bardzo dobre tereny pod rozwój strefy gospodarczej, w niedalekiej bliskości lotniska, więc też mamy nadzieję, że spowoduje to stworzenie tam nowoczesnych miejsc pracy.
Decyzja powinna zapaść w połowie tego roku. Jeśli dojdzie do zmiany granic, Radom zyska około dwieście hektarów nowych terenów inwestycyjnych.